Doda wściekła po locie samolotem. Niezła afera, padły zarzuty o kradzież. Doda nie kryje emocji po ostatniej podróży. Wokalistka, znana ze swojej szczerości, publicznie opowiedziała o nieprzyjemnym zdarzeniu podczas lotu. To, co odkryła po odebraniu bagażu, wywołało w niej prawdziwą frustrację. Gwiazdy i ich problemy na lotniskach. Jeszcze niedawno sieć żyła aferą lotniskową z udziałem Honoraty Skarbek, której z walizki zniknęły luksusowe okulary warte kilka tysięcy złotych. Sprawa ciągnęła się tygodniami, a piosenkarka musiała składać kolejne reklamacje i pisma, aby odzyskać odszkodowanie. Choć takie sytuacje zdarzają się nie tylko gwiazdom, tym razem pech dopadł inną znaną artystkę, Dodę. Kradzież mocno dotknęła wokalistkę. Z tego powodu postanowiła o wszystkim opowiedzieć w mediach społecznościowych. Prezentujemy szczegóły. Doda oskarża linie lotnicze o kradzież. Piosenkarka ujawniła, że podróżując liniami Air France, odebrała bagaż znacznie uboższy, niż go nadawała. Z walizki miała zniknąć cała kosmetyczka wraz z produktami do pielęgnacji włosów. Kochani, naprawdę dostałam na imieniny przepiękne walizki. Tak, z dedykowaną nazwą. Najwidoczniej to zachęciło Paris. Przepraszam, Air France, żeby zadolić mi całą kosmetyczkę, szampony, odżywki do włosów, relacjonowała w mediach społecznościowych. Doda przyznała, że nigdy wcześniej nie spotkało jej nic podobnego. Nie szczędziła sarkazmu, dziękując osobie, która przywłaszczyła sobie jej rzeczy. Pierwszy raz w życiu cokolwiek mi ktoś ukradł z walizki. Także dzięki Air France, naprawdę bardzo mi miło. Mam nadzieję, że włosy wasze będą gładkie, czy tam puszyste, jak tam chcecie, dodała. Wokalistka miała więcej szczęścia niż inni. Mimo wszystko gwiazda może mówić o pewnym szczęściu. Jej walizka bowiem przynajmniej wróciła z podróży. Nie każdy ma tyle powodów do radości. W przeszłości zdarzało się bowiem, że bagaż przepadał całkowicie, bez śladu. Podobnych problemów doświadczyli wcześniej między innymi Maja Bohosiewicz i Nikodem Rozbicki, którzy również publicznie opowiadali o swoich nieudanych podróżach lotniczych.